Mam tutaj dwie najpopularniejsze przyprawy w płynie. Maggi oraz sos sojowy. Ale mało kto wie, jaka między nimi jest różnica. Przyprawa Maggi jest zrobiona z pszenicy, za to sos sojowy z nasion soi oraz z dodatku pszenicy. Wysokiej jakości sos sojowy wykorzystuje tylko naturalną fermentację, która trwa od 5 do 8 miesięcy, a w składzie takiego dobrego sosu sojowego powinna być tylko pszenica, woda, sól i soja. Przyprawa Maggi zawiera więcej sodu oraz barwniki, emulgatory, sztuczne aromaty oraz wzmacniacze smaku. Jeżeli do gotowania wybierzemy sos sojowy, on nabierze pełnego i dymnego smaku. A jeżeli wybierzemy Maggi, ona straci nam na intensywności. A jak smakują? Sos sojowy ma wyraźny, apetyczny smak, a wszystkie smaki harmonijnie uzupełniają się między sobą. Maggi jest bardzo słona, z wyraźnym posmakiem lubczyku. A ty co wybierasz?